siedemnastego grudnia wydarzy się ta wstrząsająca rzecz, a więc tak zostało tak naprawdę mało czasu dzisiaj na temat szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, a w tle wojsko NATO, decyzja Stanów Zjednoczonych, decyzja jeszcze Bidena, co takiego się wydarzy na świecie, być może też po prostu w Polsce. Dzisiaj na temat szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego i moment kulminacyjny, który ma mieć miejsce siedemnastego grudnia, więc na tydzień przed Wigilią, przed świętami Bożego Narodzenia. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej siedemnastego grudnia i tego, co ma się wtedy wydarzyć, a ma mieć wtedy miejsce niepokojące zdarzenie. Co prawda to też jest data umowna, nie ma co się tak trzymać sztywno praktycznie tej daty, bo jeżeli to będzie poślizg jeden czy dwa dni w tą, albo parę dni w tą, albo w tamtą, to też nic nie stanie. Natomiast tutaj jasnowidz Jackowski powiedział, że jakaś kluczowa decyzja zapadnie siedemnastego grudnia, że wtedy będą mieć miejsce działania NATO. Zresztą to wyczytał po prostu z Bidena, kiedy robił wizję przepowiedni jasnowidz Jackowski dotyczącą Bidena, to skojarzyła mu się właśnie data siedemnastego grudnia i że siedemnastego grudnia NATO podejmie jakąś kluczową decyzję. No i według jasnowidza Jackowskiego będą mieć miejsce niepokojące, coś się będzie zaczyna, zacznie się dziać, że tutaj światowy konflikt już się zaczął, a siedemnastego grudnia będziemy w szoku, jak dowiemy się, być może jakaś decyzja wtedy zapadnie, to nawet nie chodzi o kwestię jakąś militarną, że jedno państwo musi zaatakować drugie, ale być może jakaś kluczowa decyzja wtedy zapadnie. I teraz według jasnowidza Jackowskiego, jeśli chodzi o Ukrainę, będzie podjęta decyzja kilku państw, żeby pomóc Ukrainie aktywnie, a więc wysłanie wojska na teren Ukrainy. No i ja bym tutaj tak analizował tą przepowiednię, czy na przykład siedemnastego grudnia NATO, czy kilka państw będących w NATO nie podejmie decyzji na temat tego, że na przykład wyśle żołnierzy ze swojego kraju po prostu w, na teren Ukrainy, żeby bronić niepodległości Ukrainy, tak? Ale to jest moja taka interpretacja. No bo to byłoby sprytne tak naprawdę ze strony właśnie nie całego NATO, ale kilku państw będących w NATO, bo siedemnastego grudnia to jest tydzień przed Bożym Narodzeniem. Wiadomo, że później po prostu mają miejsce święta Bożego Narodzenia, wszyscy praktycznie są w tym wirze świąt, przygotowania prezentu, zakupów i tak dalej. Więc taka informacja jakby się pojawiła, to tak ludzie by jeden, dwa dni to krytykowali, omawiane to było w mediach, a potem by przeszli do innych praktycznie informacji, byliby zajęci swoje, swoimi sprawami. Czyli taka wrzutka informacyjna, która po prostu Oczywiście rezonowałaby w mediach jeden czy dwa dni, ale później po prostu ona zostałaby zepchnięta, no bo wiele rzeczy będzie się działo około świątecznych, tak? I kolejna sprawa, tutaj według jasnowidza Jackowskiego Polska ogłosi jakieś stany, tak? Że po prostu Polska ogłosi jakiś stan. Być może to będzie właśnie mieć miejsce siedemnastego grudnia, że Polska ogłosi jakiś tutaj stan, no nie mówię, że stan wojenny, ale na przykład jakiś stan zagrożenia, czy jakiś stan nadzwyczajny, czy jakiś na przykład alert bezpieczeństwa, który zostanie podniesiony w Polsce. Być może to będzie właśnie wyglądało w ten sposób, tak? Czyli siedemnastego grudnia ma mieć miejsce jakaś ważna decyzja, jakieś działania tutaj NATO według jasnowidza Jackowskiego. To wyczytał jasnowidz Jackowski z Bidena, czyli można powiedzieć, że taka decyzja już została wcześniej zaplanowana, ustan-, uchwalona e, i ona ma teraz być zrealizowana. To nie będzie decyzja spontaniczna, tylko rzecz, która po prostu została wcześniej ustalona, tak? I kto wyczytał właśnie tutaj jasnowidz Jackowski z Bidena. Wiadomo, Biden jako przywódca Stanów Zjednoczonych, bardzo duże mocarstwo, tak liczące się, jeśli chodzi o państwa będące w NATO, no wie tak, co będzie się działo w najbliższych tygodniach, najbliższych miesiącach, jakie decyzje po prostu są podejmowane. Oczywiście dużo rzeczy jest też nieprzewidywalnych, tak, no bo dużo rzeczy się zmienia na świecie, ale tutaj według jasnowidza Jackowskiego będzie coś niepokojącego zacznie się dziać na świecie, że będziemy mieli do czynienia ze światowym konfliktem, który już się praktycznie zaczął, będzie mieć miejsce działanie kilku państw, jeśli chodzi o Ukrainę, jeśli chodzi o obronę Ukrainy i to będzie praktycznie głębszy konflikt według jasnowidza Jackowskiego, że Polska tutaj ogłosi jakiś stan. Może to będzie sytuacja taka, że Polska ogłosi pobór do wojska siedemnastego grudnia, tak? E, mobilizację do wojska. No nawet bym powiedział w ten sposób, to nawet nie chodzi o to, żeby wysyłać wojsko na front, tak? Tylko może na przykład będzie informacja, że siedemnastego grudnia po prostu będzie podana informacja, że na przykład od przyszłego roku e, większość mężczyzn dostaje na, dostanie na przykład kartę przydziałową, tak? Na wypadek wojny, gdzie mają się zgłosić, do jakiej jednostki wojskowej i tak dalej, jaką po prostu mają pełnić rolę i to, tak? Więc może być taka sytuacja. Ja na przykład wskazywałem na to, tak? Mówiłem o tym wielokrotnie, że na przykład w tym roku chyba, czy w tamtym roku, nie, chyba to było w tym roku, tak? E, przyjęto zmiany w ustawie w Sejmie, e, co mało na przykład osób zwróciło uwagę na to, że wie, więcej lekarzy jest możli- ma, ma możliwość oceniania zdolności do wojska, tak? Bo wcześniej to były jakieś wymagania, nie wiem, trzeba było mieć po prostu jakiś tutaj, oprócz tego, żeby być lekarzem, to jakiś chyba kurs, czy, czy jakiś egzamin zdać, a teraz praktycznie wprowadzono takie zmiany, nie wiem dokładnie na czym one polegają, w każdym razie więcej lekarzy, większa grupa lekarzy może po prostu sprawdzać przydatność ludzi do wojska, tak? No to to jest oczywista sprawa, tak? Że wcześniejsze komisje wojskowe miały mniejsze moce przerobowe, to teraz jeżeli tych więcej tych lekarzy będzie, tak, to oni będą mogli masowo praktycznie sprawdzać zdolność do, do, do wojska, tak, czy po prostu dany mężczyzna, no pewnie też w niektórych przypadkach, ale nie zawsze kobieta tak jest zdolna po prostu do służby wojskowej, tak, no kobiety też służą, to nie chodzi o to, żeby tutaj po prostu dyskryminować, tak, no ale jakby co do zasady wiemy, że powinni mężczyźni bronić, tak, no to, to tym jesteśmy raczej zgodni, wiadomo, że też są kobiety w mundurówce i to, no ale mówimy o tutaj o poborowych, tak, o ludziach, którzy będą po prostu powołani do wojska, a nie służbą czynnie zawodowo, no bo to jest oczywista sprawa, że zawodowo służą i kobiety w mundurówce, tak, i, i tu nic nikogo nie dziwi. Więc yy, i tak samo na przykład tutaj, czyli, czyli, czyli tutaj jakby zwiększono te moce przerobowe, no a dlaczego? Przecież jeżeli Polska jest w stanie pokoju, to dlaczego zwiększać moce przerobowe, tak? A no to jakby oznaczało, że jakby na przykład była sytuacja zagrożenia, to wszystko wtedy szybko na prędce powstaną komisje wojskowe, które będą w masowych ilościach po prostu tak pieczątkę przydzielać i mówisz, ty masz kategorię taką, dobra, idź tamtego, albo jesteś zdolny, albo niezdolny i tak dalej, tak? Kolejna sprawa tutaj, tak, że w Polsce będą ogłaszane jakieś stany, tak, tak jak powiedziałem, być może to jakieś stany zagrożenia, na przykład na wschodzie Polski, jakaś strefa po prostu buforowa. Jakaś decyzja ma być ogłaszana, tak, ma być ona po prostu ogłaszana. Wiemy też, że tutaj Polska przecież graniczy z obwodem kaliningradzkim, mogą być tam jakieś sytuacje niebezpieczne, tak i tak dalej. Pamiętam, jak przedstawiłem wizję przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, który mówi o tym, że Białoruś dalej będzie nękać Polskę na granicy polsko-białoruskiej, że dalej będą próby forsowania tej granicy przez nielegalnych imigrantów i to, więc może na granicy po prostu z Białorusią będą jakieś stany od, o, o, wprowadzane, tak? Polska po prostu prowadzi takie stany. Ale to wyczytał właśnie jasnowidz Jackowski z wizji przepowiedni dotyczącej Joe Bidena, e, a więc jeszcze prezydenta Stanów Zjednoczonych, prezydenta do końca roku tego, tak? Bo w przyszłym roku w styczniu będzie mieć miejsce zaprzysiężenie Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.